Witaj. Dzisiaj jest, patrzę właśnie tutaj na komputerze na zegar i datę, <laughs> 14 marzec 2021 roku. Prawie godzina 22. Oczywiście w Glasgow w Szkocji, tak? No bo ja tu mieszkam. I dzisiaj miałem sobie taką fajną przygodę, wiesz. Najpierw rano myślałem sobie, o, będzie fajna pogoda, zostanę ze swoimi plakatami. Tam, gdzie stawałem przez 2 dni, w pewien piątek i niedzielę. No ale była piękna pogoda. W miarę, powiedzmy, było ciepło, tak? <laughs> No a już kolejne dni, do dzisiaj niestety, ale albo deszcze, a jak nawet nie deszcze, to i tak jest taka wichura, tak wieje mocno, rozumiesz, i tak zimno, że to nie ma co. A też wczoraj byłem u znajomych, kumpli, nie na piwku, <laughs> od razu mówię, aczkolwiek, no co, można przejść na piwko, nie? Zaprosili mnie, bo oni pracują w fabrykach, gdzie mają bardzo dużo żarcia, za darmochę. Przynoszą do domu tyle puszek, że o Jezu, kochany. I wczoraj jak byłem u nich specjalnie, mnie poprosili, żebym przyszedł po prostu. No blisko mieszkają. To dwie takie torby dźwigałem do domu puszek za darmo, różnego żarcia. <laughs> Oczywiście podziękowałem, tak? No ale też i piwkiem mnie poczęstowali. No to co? No i właśnie jeden z nich mówi, słuchaj, że jak stoisz z tymi plakatami tam i często jakiś pada deszczyk, to dalej, parę metrów dalej pod mostem. Ja mówię, gdzie? A no faktycznie, tam jest takie miejsce pod mostem, wiesz? <laughs> No i kurde, dzisiaj jak rano patrzyłem, na pogodę się ładnie zbierało, ale no tak potem już niestety, bo ja zawsze tak planuję sobie przed godziną 14 się tam ustawić. To jest taki najlepszy czas i tak do 17 te 3 godzinki na spokojnie można stać i no oczywiście latem to będzie już dłużej, tak? No ale teraz te 3 godzinki w zupełności wystarczy. Sporo ludzi tam przychodzi, zawsze coś się sprzeda. Ale i pomyślałem sobie, no dobra, jak już niestety mamy godzinę już 14 i po 14 i ciągle na zewnątrz jest mokro i ciągle raz na jakiś czas pokapie, no to niestety, ale może po prostu wezmę sobie rowerek, wsiądę na rowerek i pojadę tam w tamto miejsce, kawałek tam dalej pod tym mostem zobaczyć, jakby się tam człowiek ustawił z takimi plakatami, tak? No dobrze. Pokażę Ci teraz na zdjęciach, gdzie ja się ustawiam w Glasgow w Szkocji, aczkolwiek zapewne jak już mój profil obserwujesz, to wiesz, ale może nie wiesz. Więc pokażę Ci, proszę teraz zobacz, tutaj, o, w tym miejscu.
Ok. No i sobie pojechałem tam. O, tutaj słabo widać moje imię i nazwisko, źle troszeczkę tak jakby podpiąłem. No dobrze teraz. No ale nawet nie wiem, czy będzie widać. Czy na nagraniu będzie widać, ale widzę, że chyba tak. Dobrze, w każdym razie no, pojechałem sobie tam i tam też nagrałem krótką scenkę. Proszę bardzo, załączam tutaj do tego filmu. Tak. No jestem pod mostem. Pod jednym z mostów w Glasgow na rzece Clyde. Przy rzece Clyde. Przyjechałem sobie rowerkiem. Tak. Rzeczka sobie płynie, fajne widoki. Coś tutaj jakieś rusztowania porobili, nie wiem co to jest, ale to bez znaczenia. W każdym razie stale pada deszcz teraz, a stale jest tutaj sporo ludzi. Przechodzi, przejeżdża rowerami, przebiegają, biegają, przechodzą spacerami, mimo że pada deszczyk. I tutaj właśnie jeden kumpel, wczoraj byłem u nich, zasugerował: Andrzeju, słuchaj, teraz taki okres, że no niestety deszczyki mamy, <laughs> to czemu nie staniesz z tymi swoimi plakatami pod tym mostem? I tak sobie podszedłem tutaj do tej barierki, znaczy do od tego tutaj czegoś, tej barierki takiej, ale widzę tutaj taką przerwę, więc ten plakat spadnie, a opierać go nawet tak tylko stawiać na tym mało sensowne. Musiałbym wymyślić jakieś takie deseczki zaczepiane właśnie tutaj o to, tak wstawiane, i żeby te deseczki sięgały właśnie do brzegu ściany i na tych deseczkach opierać właśnie te plakaty. Prawda?
I wtedy w taki dzień, jak dzisiaj, taki deszczowy, jak najbardziej. <laughs> I'm sorry. Jak najbardziej. A dziewczyna przychodziła <clears throat> nie chciała być na filmie pewnie. <laughs> Jak najbardziej można by było ustawić się z tymi plakatami. No ale no niestety, jak jest deszczyk, chłodno, to trzeba się też gorąco ubrać, żeby tutaj wytrzymać z 2-3 godziny, tak? No wiesz, jak już będzie lato, to tak, to co innego. Ale jakby nie było, cały czas ludzie tędy sobie przechodzą. Tam jest zejście na dół. Tutaj natomiast jest wyjście do góry. O, wyjście do góry, do miasta, do autobusów i tak dalej. No ale najczęściej tędy sobie ludzie idą. Tam dalej teraz na dole trzech łebków szaleje sobie. <laughs> Tak. Miejsce jest ekstra, naprawdę. Stale ktoś tędy przechodzi. Okej. I potem wróciłem normalnie do domu. No i co? I siedziałem sobie w domku. Godzinka. Myślę sobie, tak się zbierało ładnie, wiesz, na zachodzie słońca. Takie naprawdę czyste niebo się robiło, coraz czystsze. Im było dalej do końca dnia. Herbatka. To jeszcze raz wsiadłem na rower. No ale jak już wsiadłem na rower, patrzę, no już tak nie bardzo, żeby jakiś zachód słońca zrobić zdjęcia czy coś. Także nawet nie zabierałem ze sobą ani statywu, ani aparatu. Myślę sobie, telefonem może zrobię jakieś zdjęcia, ale potem jak zobaczyłem na dysku, jak przerzuciłem z telefonu <laughs> zdjęcia na dysk, już ciemno było, to niestety. Dołączę te zdjęcia tutaj za chwilkę. Ale najpierw zobacz, rozumiesz, coś, co mnie spotkało po drodze. No, przejeżdżałem przez park, Green Park, jak tam najczęściej się przejeżdża. Chociaż nie zawsze, bo jak się przy samej rzece jedzie, no to inną drogą. No ale tam przez ten Green Park też można przejechać.
rowerkiem się przejść. Ja akurat tam przejeżdżałem i patrzę, jedzie policja na koniach. No, znaczy najpierw mieli taki, postawili sobie w tym parku bardzo duży ten kontener, z którego te koniki musieli wyprowadzić. I oni przy tym kontenerze stali, jak ja podjeżdżałem. I zaczęli jechać w odwrotnym kierunku, jak ja przyjechałem, więc zawróciłem, myślę sobie, zawrócę i nagram ich. Czemu nie? <laughs> Zawróciłem, wyprzedziłem ich, wyjąłem telefon i jeszcze tu parę chwil ich nagrałem. Zobacz.
Muszę ich nagrać. Muszę ich nagrać, no nie ma lipy. Ej. To jest po prostu niesamowite. <laughs> Tak, jestem teraz przy tym moście, z którego mam zdjęcie. Zrobiony plakat oczywiście. Glasgow, Szkocja. A ja sobie przyjechałem rowerkiem. No i zobaczyłem po drodze policję konną. Musiałem zawrócić, żeby ich sfilmować. <laughs> No dobra, ale dalej już za nimi nie będę jechał. Okej, jadę sobie dalej w tamtą stronę.
Okej. Fajnie, co? A potem jak już pojechałem kawałek dalej, to jeszcze dograłem sobie takie dwie scenki na tej właśnie rzece. Oni coś tam remontują, teraz coś zasypali tam z jednej strony przepływ tej rzeki. Nie wiem, co tam jest, nie orientowałem się kompletnie, ale no, zobacz, takie dwie scenki dograłem jeszcze. Tak pod wieczór. O, zobacz tutaj.
To jest kawałek dalej. Już sobie pojechałem dużo dalej. Ale jeszcze wracając, postanowiłem nagrać tą krótką scenkę tutaj. Kilkadziesiąt sekund, może około minuty. W sumie to są trzy takie dopływy. <laughs> Znaczy trzy tunele dla tej wody. Widzę, że jeden zakryli. A tam widzę, jest po lewej stronie sporo tych takich budyneczków Czyli coś tutaj kombinują, ale co to nie wiem. To bez znaczenia. Okej. Takie małe przybliżenie. Ale z telefonu nagrywam w ręku, trzymam telefon, jest zimno niestety. Jest na statywie aparat, więc <laughs> nie ma o czym gadać nawet. Okej, dobra. Jadę do domku. Chyba że jeszcze po drodze coś nagram. Zobaczymy. Bo naprawdę nie spodziewałem się tego, że jadąc tutaj po drodze zobaczę policjantów na koniach i będę mógł sfilmować. No, piesek, piesek. <laughs> Okej, dobra.
Okej. I teraz wrzucę jeszcze na koniec zdjęcia, 4 zdjęcia, które tam zrobiłem przy tamtym jednym z tych mostów. No ale tak jak mówię, telefonem w nocy, jak już jest ciemno, to czy jeszcze trzymając telefon w ręku i nie robiąc zdjęcia, wiesz, nie wiem, jednosekundowego na przykład, to nie, to bez sensu, nie ma sensu. Nie takim telefonem, jaki ja mam, ok? Musi być naprawdę statyw, aparat fotograficzny i na statywie aparatem, wtedy to ma sens. Także następnym razem będzie już taka ładniejsza pogoda, to już tak będzie właśnie czyste niebo. To wezmę też, zapakuję statyw do plecaka, jak często to robiłem w tamtym roku. I aparat, i pojadę zrobić kilka fotek. No ale tutaj wkleję, wrzucę te, co zrobiłem dzisiaj właśnie telefonem. Proszę bardzo. Ok. Dziękuję Ci za uwagę. Trzymaj się, cześć, papa. Do następnego razu. No, myślę, że fajna przygoda, nie? Jak na niedzielę w Glasgow w Szkocji. Może jak dołączy do mnie w końcu jakaś fajna pani do takiego normalnego związku, to może razem będziemy chodzić na takie spacerki, co? Trzymaj się. Cześć, papa. Hej, hej.